Witajcie, bracia i siostry, to wielka przyjemność gościć Was tu ponownie. Witamy na kanale Modlitwa z wiarą, nadzieją i Słowem Bożym. W tej świętej przestrzeni wspólnie poszukujemy boskiej siły, duchowego pocieszenia i światła, które emanuje od Matki Bożej Cudów. W chwilach udręki, gdy nadzieja wydaje się odległa, a wiara wystawiona na próbę, naturalnym jest szukanie pomocy u wstawiennictwa Maryi Panny, która jako kochająca matka przyjmuje nasze modlitwy i prowadzi nas ku Bożej łasce. Modlitwa do Matki Bożej Cudów jest schronieniem, kanałem komunikacji z niebem, zdolnym otwierać drzwi, leczyć rany i przemieniać życie. Czujesz się przytłoczony? Potrzebujesz pilnego rozwiązania? Wierzysz w moc wiary i wstawiennictwo Matki Bożej Cudów? Przygotuj się na otrzymanie wyjątkowego błogosławieństwa. Zostaw swoje amen w komentarzach i podziel się tą modlitwą z każdym, kto potrzebuje cudu. Aby jeszcze bardziej pobłogosławić ten kanał i umożliwić nam dalsze przekazywanie potężnych modlitw wszystkim, prosimy o polubienie tego filmu, zasubskrybowanie kanału i włączenie dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia o nowych modlitwach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Matko Boża Cudów, schronienie dla strapionych i nadziejo rozpaczających, dziś upadam przed Tobą, prosząc o Twoje wstawiennictwo. Ty, która jesteś Matką Miłosierdzia, bramą do nieba i pocieszeniem dla cierpiących, wysłuchaj moich próśb i obdarz mnie pilnym cudem w moim życiu. Ty, która zostałaś wybrana, aby być Matką Jezusa, ja, pokorny grzesznik, pokładam w Tobie całą moją ufność. Ty, która jesteś Królową Niebios, opiekuj się dziećmi Bożymi z miłością i współczuciem, wstawiając się za nami przed Twoim Synem Jezusem Chrystusem, naszym Panem. Z pokorą i szczerością proszę Cię, wstaw się za mną i pomóż mi uzyskać łaskę, której tak rozpaczliwie potrzebuję. Znasz moją udrękę, moje cierpienia, moje łzy i moją rozpacz. Oświecaj mnie swoją boską mądrością, abym mógł znaleźć właściwą drogę. Niech Twoja macierzyńska miłość otuli moje serce, przynosząc pokój, a Twoja dobroć pomoże mi pokonać przeszkody, które pojawiają się w moim życiu, pozwalając mi pokonać wszelkie trudności z Twoją pomocą i opieką. Matko Boska Cudów, obiecuję, że jeśli obdarzysz mnie tą łaską, opublikuję tę modlitwę jako wyraz wdzięczności i świadectwo mojej wiary. Niech moje życie zawsze będzie hołdem dla Twojej dobroci i miłosierdzia, a ja będę godny Twojej opieki i wstawiennictwa. O Matko Boża Cudów, schronienie strapionych i nadziejo rozpaczających, dziś upadam przed Tobą, prosząc o Twoje wstawiennictwo.
Ty, która jesteś Matką Miłosierdzia, bramą do nieba i pocieszeniem cierpiących, wysłuchaj moich próśb i obdarz mnie pilnym cudem w moim życiu. Ty, która zostałaś wybrana, by być Matką Jezusa, ja, pokorny grzesznik, pokładam w Tobie całą moją ufność. Ty, która jesteś Królową Niebios, opiekuj się dziećmi Bożymi z miłością i współczuciem, wstawiając się za nami przed Twoim Synem, Jezusem Chrystusem, naszym Panem. Z pokorą i szczerością proszę Cię, wstaw się za mną i pomóż mi uzyskać łaskę, której tak rozpaczliwie potrzebuję. Znasz moją udrękę, moje cierpienia, moje łzy i moją rozpacz. Oświecaj mnie swoją boską mądrością, abym mógł znaleźć właściwą drogę. Niech Twoja macierzyńska miłość otuli moje serce, przynosząc pokój, a Twoja dobroć pomoże mi pokonać przeszkody, które pojawiają się w moim życiu, pozwalając mi pokonać wszelkie trudności z Twoją pomocą i opieką. Matko Boska Cudów, Ty, która jesteś gwiazdą poranną, jutrzenką zbawienia, pośredniczką wszelkich łask, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym nadziei i niezachwianej wiary. Ty, która nigdy nie opuściłaś tych, którzy Ci ufają, nie pozostawiaj mnie bezradnym w tej godzinie udręki. Twoje miłosierdzie jest nieskończone, Twoja dobroć nie zna granic, a Twoja macierzyńska miłość obejmuje wszystkie Twoje dzieci, które zwracają się do Ciebie o pomoc. O Najświętsza Dziewico, Ty, która zostałaś wybrana przez Wszechmogącego na Matkę Zbawiciela, Ty, która powiedziałaś tak Bożemu planowi, nawet w obliczu nieznanego, naucz mnie w pełni ufać woli Bożej. Niech tak jak Ty, z pogodą ducha przyjmę plany Pana, wiedząc, że On zawsze pragnie tego, co najlepsze dla swoich dzieci. Wzmocnij moją wiarę, gdy słabnie, podtrzymuj moją nadzieję, gdy słabnie i pomnóż moją miłość, gdy słabnie. Ty, która byłaś obecna w najważniejszych momentach życia Jezusa, od Jego poczęcia aż do śmierci na krzyżu, towarzyszysz mi również w mojej ziemskiej wędrówce. W chwilach radości pomóż mi być wdzięcznym, w chwilach bólu pomóż mi odnaleźć sens, w chwilach niepewności pomóż mi zaufać, w chwilach samotności pomóż mi poczuć Bożą obecność. Matko Boska Cudów, Ty, która przemieniłaś wodę w wino na weselu w Kanie Galilejskiej przez swoje wstawiennictwo u Jezusa, przemień również moje życie. Przemień mój smutek w radość, mój niepokój w pokój, mój strach w odwagę, moją beznadzieję w odnowioną wiarę. Niech Twoja moc wstawiennicza dokona w moim życiu cudów, których potrzebuję, aby iść naprzód z godnością i nadzieją. O droga Matko, Ty, która przyjmujesz wszystkich, którzy zwracają się do Ciebie, niezależnie od ich wad i grzechów, przyjmij również mnie swoją macierzyńską miłością.
Oczyść moje serce ze wszystkich negatywnych uczuć, wszelkiego bólu i urazy. Napełnij mnie swoim pokojem, pogodą ducha i ufnością w Boga. Niech promieniuje wokół siebie tym samym światłem, które od Ciebie emanuje. Ty, która jesteś ucieczką grzeszników, pocieszycielką strapionych, uzdrowieniem chorych, wstawiaj się za mną przed tronem Najwyższego. Przedstaw moje potrzeby, moje prośby, moje błagania Bogu. Niech Twój macierzyński głos będzie słyszany w niebiosach, a Boża odpowiedź niech spłynie na mnie jak obfity deszcz na suchą ziemię. Matko Boska Cudów, Ty, która jesteś bramą, przez którą Jezus przyszedł na świat, otwórz mi bramy łaski, miłosierdzia i Bożej opatrzności. Niech żadna przeszkoda nie stanie się nie do pokonania, żadna trudność nie do pokonania, żaden problem nie do rozwiązania, gdy jestem pod Twoją macierzyńską opieką. O chwalebna Dziewico, Ty, która zostałaś wzięta do nieba z ciałem i duszą, unieś również mojego ducha ponad ziemskie troski. Pomóż mi patrzeć poza pozory, widzieć poza obecne trudności, wierzyć poza przeciwności. Niech moja dusza wznosi się do Ciebie w nieustannej modlitwie, w nieustannym uwielbieniu, w niezachwianej ufności. Ty, Królowo Aniołów i Świętych, dowodź swoimi niebiańskimi zastępami, aby chroniły mnie przed wszelkim złem, przed wszelkimi negatywnymi wpływami, przed wszelkimi siłami przeciwnymi dobru. Niech aniołowie Boży strzegą mnie, chroniąc mnie i moich bliskich przed wszelkim niebezpieczeństwem, chorobą i nieszczęściem. Matko Boża Cudów, Ty, Matko Boskiej Opatrzności, zapewnij mi i mojej rodzinie wszystko, czego potrzebujemy do godnego życia. Nie pozwól, abyśmy cierpieli z powodu braku chleba powszedniego, dachu nad głową, pracy, która nas podtrzymuje, zdrowia, które nas podtrzymuje, pokoju, który nas uspokaja. Niech Twoja macierzyńska opatrzność zaspokoi wszystkie nasze potrzeby. O Najświętsza Matko, Ty, która znasz potrzeby każdego ze swoich dzieci, zanim je wyrazimy, znasz również moją szczególną sytuację, moje szczególne troski, moje pilne prośby. Nie muszę Ci szczegółowo tłumaczyć, czego potrzebuję, bo Twoje macierzyńskie serce już to zrozumiało. Proszę Cię jedynie, abyś wstawiała się za mną w tak pilnej sprawie, jakiej wymaga moja sprawa. Ty, nasza orędowniczko, broń mojej sprawy przed boskim trybunałem. Przedstaw swoje własne wstawiennictwo, swoją macierzyńską prośbę za mną. Niech Twój głos będzie silniejszy niż moje słabości, niech Twoja miłość większa niż moje grzechy, niech Twoje miłosierdzie potężniejsze niż moja niegodność. Matko Boska Cudów, obiecuję, że jeśli obdarzysz mnie tą łaską, opublikuję tę modlitwę jako formę wdzięczności i świadectwo mojej wiary.
Niech moje życie zawsze będzie hołdem dla Twojej dobroci i miłosierdzia, a ja niech będę godny Twojej opieki i wstawiennictwa. Obiecuję również żyć zgodnie z naukami Twojego Syna Jezusa, praktykując miłość bliźniego, praktykując przebaczenie, pielęgnując pokorę i zawsze starając się pełnić wolę Bożą. O Matko Boża Cudów, schronienie strapionych i nadziejo rozpaczających, dziś upadam przed Tobą, prosząc o Twoje wstawiennictwo. Ty, która jesteś Matką Miłosierdzia, bramą do nieba i pocieszeniem cierpiących, wysłuchaj moich próśb i obdarz mnie pilnym cudem w moim życiu. Ty, która zostałaś wybrana, by być Matką Jezusa, ja, pokorny grzesznik, pokładam w Tobie całą moją ufność. Ty, która jesteś Królową Niebios, troszczysz się o dzieci Boże z miłością i współczuciem, wstawiając się za nami przed Twoim Synem Jezusem Chrystusem, naszym Panem. Z pokorą i szczerością proszę Cię, wstaw się za mną i pomóż mi uzyskać łaskę, której tak rozpaczliwie potrzebuję. Ty znasz mój ból, moje cierpienia, moje łzy i moją rozpacz. Oświeć mnie swoją boską mądrością, abym mógł znaleźć właściwą drogę. Niech Twoja macierzyńska miłość ogarnie moje serce, przynosząc pokój, a Twoja dobroć pomoże mi pokonać przeszkody, które pojawiają się w moim życiu. Matko Boska Cudów, Ty, która jesteś gwiazdą poranną, jutrzenką zbawienia, pośredniczką wszelkich łask, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym nadziei i niezachwianej wiary. Ty, która nigdy nie opuściłaś tych, którzy Ci ufają, nie pozostawiaj mnie bezradnym w tej godzinie udręki. Twoje miłosierdzie jest nieskończone, Twoja dobroć nie zna granic, a Twoja macierzyńska miłość obejmuje wszystkie Twoje dzieci, które zwracają się do Ciebie o pomoc. O Najświętsza Dziewico, Ty, która zostałaś wybrana przez Wszechmogącego na Matkę Zbawiciela, Ty, która powiedziałaś tak Bożemu planowi, nawet w obliczu nieznanego, naucz mnie całkowicie ufać woli Bożej. Niech tak jak Ty z pogodą ducha przyjmę plany Pana, wiedząc, że On zawsze pragnie tego, co najlepsze dla swoich dzieci. Umocnij moją wiarę, gdy słabnie, podtrzymuj moją nadzieję, gdy słabnie i pomnóż moją miłość, gdy słabnie. Ty, która byłaś obecna w najważniejszych momentach życia Jezusa, od zwiastowania do krzyża, dzieląc wszystkie Jego radości i smutki, doskonale rozumiesz, co czuję w sercu. Ty, która zachowałaś wszystkie Jego słowa w swoim sercu, znasz wartość ciszy i kontemplacji. Pomóż mi znaleźć chwilę spokoju pośród zgiełku życia, abym mogła usłyszeć głos Boga przemawiający do mojego serca. Droga Matko, Ty, która jesteś ucieczką grzeszników, nie gardź moimi wadami i niedoskonałościami. Wiem, że nie jestem godna Twojego wstawiennictwa, ale ufam Twojemu macierzyńskiemu miłosierdziu. Oczyść moje serce z wszelkiego egoizmu, pychy i urazy.
Naucz mnie przebaczać tak, jak Jezus przebaczył, kochać tak, jak On kochał i służyć tak, jak On służył. Niech moje życie będzie odbiciem Bożej miłości, którą otrzymałam za Twoim pośrednictwem. Matko Boska Cudów, Ty, która jesteś pocieszycielką strapionych, pociesz mnie w moim smutku i udręce. Gdy łzy napływają mi do oczu, a ból wydaje się nie do zniesienia, spraw, abym poczuł Twoją macierzyńską obecność u mego boku. Ty, która cierpiałaś u stóp krzyża, znasz głębię ludzkiego bólu. Przemień moje cierpienie w ofiarę miłości, mój ból w ufne zawierzenie, a moją beznadzieję w odnowioną wiarę. O Matko łaskawa, Ty, która masz moc wyjednać u swojego Syna Jezusa wszelkie błogosławieństwa niezbędne do naszego zbawienia, wstawiaj się za mną w tej godzinie próby. Przedstaw moje błagania, moje lęki i moje nadzieje Najświętszemu Sercu Jezusa. Niech On, który nigdy nie może odmówić niczego, o co prosi Jego Najświętsza Matka, udzieli mi łaski, której tak bardzo pragnę, jeśli jest to dla dobra mojej duszy i zgodne z Jego świętą wolą. Potężna Dziewico, która masz pod stopami piekielnego węża, chroń mnie od wszelkiego zła ciała i duszy. Oddal ode mnie wszelkie złe wpływy, każdą pokusę, która mogłaby mnie zwieść z drogi świętości. Niech Twój święty płaszcz będzie moją tarczą przed niebezpieczeństwami widzialnymi i niewidzialnymi. Zachowaj moją rodzinę, moich przyjaciół i wszystkich, których kocham, pod swoją macierzyńską opieką. Matko Bożej Opatrzności, Ty, która troszczysz się o wszystkie potrzeby dzieci Bożych, zapewnij mi wszystko, czego potrzebuję, aby żyć godnie. Nie pozwól, aby zabrakło mi chleba powszedniego ani pożywienia dla mojej rodziny. Błogosław pracy moich rąk, abym mógł uczciwie i z oddaniem zapewnić sobie to, co niezbędne do życia i nadal móc pomagać potrzebującym. Matko Boża Cudów, Królowo Pokoju, wstawiaj się za pokojem na świecie, o pokój w mojej rodzinie, o pokój w moim sercu. Niech ustaną wojny, niech ustanie przemoc, niech sprawiedliwość i miłość zapanują wśród wszystkich narodów. Niech w moim domu zapanuje harmonia, miłość i wzajemne zrozumienie. Niech pokój Chrystusa, który przewyższa wszelkie zrozumienie, zawsze zamieszka w moim sercu. O niepokalana Dziewico, Ty, która jesteś czysta i bez skazy, oczyść moje serce z wszelkiego grzechu. Uproś mi łaskę szczerej skruchy, pokornej spowiedzi i stanowczego postanowienia, by już więcej nie obrażać Boga. Niech zawsze będę żył w stanie łaski jako żywa świątynia Ducha Świętego. Pomóż mi wzrastać w świętości, naśladując przykład Jezusa i mając Ciebie za wzór cnót. Matko Nadziei, gdy wszystko wydaje się stracone i nie widzę wyjścia z moich problemów, odnów we mnie nadzieję. Przypomnij mi, że dla Boga nie ma nic niemożliwego, że potrafi On przemienić najtrudniejsze sytuacje w okazję do wzrostu i uświęcenia.
Niech nigdy nie tracę ducha w obliczu trudności, ale zawsze ufam Bożej opatrzności i Twojemu potężnemu wstawiennictwu. Matko Boża Cudów, Ty, która jesteś uzdrowieniem chorych, wstawiaj się za wszystkimi chorymi, zwłaszcza za tymi, którzy nie mają nikogo, kto by się za nich modlił. Wyjednaj im uzdrowienie, jeśli taka jest wola Boża, lub przynajmniej chrześcijańską cierpliwość, by znosić ich cierpienia w jedności z cierpieniem Jezusa Chrystusa. Pocieszaj rodziny, które cierpią z powodu choroby swoich bliskich i dodaj sił lekarzom i pielęgniarkom w ich misji uzdrawiania. O przedziwna Matko, kończę tę modlitwę, ufając całkowicie Twojej dobroci i mocy. Wiem, że nie opuścisz mnie w potrzebie, bo nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, kto szukał Twojej opieki, został pozostawiony bez pomocy. Dlatego z synowską ufnością oczekuję od Ciebie łaski, której tak bardzo pragnę, pewien, że jeśli będzie to dla dobra mojej duszy, wyjednasz ją u swojego Syna Jezusa. W imię Jezusa Chrystusa, mojego Pana i Zbawiciela, modlę się i ufam Tobie, Matko Boża Cudów. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, zmartwychwstał trzeciego dnia, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Droga Matko Boska Cudów, ufam Tobie. Wiem, że jesteś dobra i miłosierna. Wzmacniaj moją wiarę każdego dnia, czyniąc mnie lepszym człowiekiem i zasługującym na Twoją szczególną uwagę. Z pokorą wyrażam moją głęboką wdzięczność. Dziękuję Ci za Twoje wstawiennictwo, za wysłuchanie moich modlitw i odpowiedź na moje prośby z miłością i miłosierdziem. Czuję się błogosławiony Twoją obecnością w moim życiu, za kierowanie moimi krokami i udzielanie cudów, które przemieniają moje życie. Niech moja wdzięczność będzie wieczna i niech zawsze będę Cię czcił w moim sercu. Dziękuję Ci bardzo, droga Matko Boska Cudów. Amen. Miej wiarę, zasubskrybuj kanał, polub i udostępnij tę modlitwę, abyś mógł pomagać coraz większej liczbie osób. Niech pokój i łaska Boża będą z Tobą. Chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, niech będzie chwalony na wieki.